Cześć, nazywam się Habib Moskin, witam Was serdecznie w podcaście Into Tech Future. Ta edycja odbywa się pod hasłem Nowy, wspaniały świat Web trzy. Postaramy się Was przygotować na nową rewolucję technologiczną. Dzisiaj z nami Joanna Frota Kurkowska, którą nazywamy po prostu Frota, która zajmuje się Digital Insight Analityzmem. Zaraz dowiemy się więcej, ale jej głównym zadaniem dzisiaj to wdrożenie nas w oblicze nowego rynku gier, nowego rynku rozrywki. O tym sobie porozmawiamy z Joanną. Cześć Joanna.
Dzień dobry.
Cześć. Powiedz mi, czy to było twoje marzenie jako mała dziewczynka, że chciałaś zostać właśnie Digital Insight Analystem?
Ponieważ jestem, może tego nie widać, ale jestem z, z, takim boomerem po, przed czterdziestką. No wiadomo, że takich zawodów wtedy nie było, natomiast ja, jak taki, taka, takie pierwsze moje wspomnienie, to jest bardzo chciałam zostać testerką gier komputerowych, gdyż przeczytałam, że jest taka praca, a potem przeczytałam drugi artykuł o tym, jak testowano Street Fightera dwa na wszelkiego rodzaju konsolach i jaka to była straszna praca i nie chciałam już pracować w tym zawodzie, więc takim moim najwcześniejszym wspomnieniem z dzieciństwa na temat takiej pracy, którą chciałam w ogóle wykonywać, to jest chciałam zostać charakter designerką, czyli osobą, która projektuje wszelkiego rodzaju postacie i potwory do gier.
A. Okej. Czyli w sumie nie aż tak daleko odeszłaś od tej branży, o której myślałaś jako, jako dziecko. A powiedz nam, czym się teraz zajmujesz? Jak wygląda twoja praca?
Ja w tym, czyli to, czym się, czyli ja zajmuję się wieloma rzeczami, natomiast żeby to uogólnić, w skrócie tłumaczę ludziom, dlaczego inni ludzie są gotowi wydać masę pieniędzy na cyfrowe dobra.
Okej.
I tak, i to jest takie w skrócie, natomiast jeżeli sobie powiększymy ten balonik, to jest, tłumaczę wszelkiego rodzaju zagadnienia rynkowe, badam też zachowanie graczy, badam, badam zachowanie spo, społeczności, ewaluuję różnego rodzaju projekty, a na co dzień jak gdyby swoją obecnością wspieram działania zespołów zarówno w firmie G dwa A kropka com, jak i w funduszu inwestycyjnym Outlier Ventures.
Okay. A powiedz nam trochę więcej o tych grach, o tej rozrywce internetowej w kontekście tego Web trzy. Jak tutaj wygląda twoje zaangażowanie?
Moje zaangażowanie wygląda tak, że z jednej strony ewalu-, ewaluuję projekty i też wspieram projekty, które na przykład przychodzą do funduszu, a w G dwa A też badam ten rynek całkowicie, patrzę, jak z jednej strony się rozwija, patrzę też, i to jest w ogóle też ciekawe, na całą historię dóbr cyfrowych i historię gier i wpinam sobie takie małe jak gdyby patyczki w pewne historyczne miejsca, które mogą się jak gdyby w tym wszystkim powtórzyć. Czyli patrzę na przeszłość gier komputerowych, żeby trochę przewidzieć teraźniejszość, myślnik przyszłość tego wszystkiego, co się teraz dzieje.
Mhm. Okej. Dobra, to przejdźmy do takiej serii szybkich pytań. Powiedz mi, czy istnieje jakakolwiek różnica między grami opartymi o Web trzy a standardową rozgrywką?
I jedną z takich największych różnic, które też, która też mnie interesuje, które sobie badam, to a, marketplace'y, czyli takie miejsca, w którym możemy wystawiać swoje asety, nie są zamknięte, tak jak w grach typu Fortnite, czy, czy nawet Animal Crossing, które jak gdyby marketplace'u nie ma, ale tam sobie mo- można się wymieniać jak gdyby rzeczami. No i w grach Web trzy można te asety dowolnie z tych gier wyjmować, sprzedawać. Deweloperzy, czyli twórcy tych gier, nie mają z tym totalnie problemu i nawet zachęcają do, jak gdyby do sprzedaży tych asetów. Druga taka różnica jest, jest taka, że wiele z tych gier jest, to są to tak zwane play to earn, czyli grasz, aby zarabiać. Ja akurat nie za bardzo jestem fanką tego, tego rodzaju gier, gdyż już widać pewne problemy związane z tą gałęzią. A trzecia taka różnica to jest coś, na co ja czekam najbardziej i co jest troszeczkę pieśnią przyszłości, czyli ze względu na jak gdyby trudność wprowadzenia tego rozwiązania, to jest interoperatywne asety, to znaczy, że przy, przypuśćmy tam, rzucam przykładem, jeżeli zdobędziemy w World of Warcraft jakiś miecz, możemy go użyć w dowolnej grze innej firmy, tak? I mówię, ale tak jak mówię, to bardzo ważne, żeby o tym pamiętać, że to jest jeszcze pieśń przyszłości, natomiast taki koncept jest. Są również projekty, które pracują nad rozwiązaniem tego problemu i na to bardzo mocno czekam.
Okej, czyli na razie mówimy o tym, co będzie, a na dzień dzisiejszy, czy gry takie oparte o Web trzy, o blockchaina, to nie jest po prostu hazard? Te play to earn.
To zależy oczywiście, muszę, muszę powiedzieć, natomiast czy to jest hazard? Całe krypto, w ogóle kryptowaluty jest to bardzo, jest to taka gałąź mocno oparta z jednej strony na wierze, tak? Czyli jeżeli sobie spojrzymy na taką trochę religię bitcoinową, dlaczego bitcoin ma taką wartość, jaką ma, dlaczego też zbudował, zbudowało się wokół tego takie, zbudowała się wokół tego taka społeczność, tak? To ma to trochę takie z jednej strony zalążki sekty, a z drugiej strony osoby, w które mocno w to wierzą, tak? Ale czy on ma jakieś pokrycie w złocie, czy jakiejś innej walucie? No tutaj raczej nie wiemy. Natomiast jeżeli chodzi o, o sam hazard w grach krypto, ja otwarcie nie powiem, że nie ma, czy albo że jest. Powiem tylko, że warto, warto sobie zobaczyć, jak też te ekonomie się rozwijają. To jest też gatunek gier, który jest bardzo młody. I z jednej strony mamy wszelkiego rodzaju niepewności związanymi, związane z, z wartością tych tokenów i też wszelkiego rodzaju problemy z nabywaniem wartości, et cetera. Natomiast stricte naklejki hazardu bym nie przykleiła, bardziej, bardziej martwią mnie gry hazardowe na przykład na komórki, które z krypto nie mają nic do czynienia.
Okej, dobra, a tak z twojej perspektywy, powinniśmy to regulować już teraz?
Też oczywiście odpowiem, to zależy, natomiast ja uważam, że jeżeli samo, sam rynek kryptowalut, jeżeli jest zamknięty w, tej, w tym takim Web trzy slash metaversowym baloniku, niech on sobie tam jest. Natomiast dla mnie największym problemem jest to, że w momencie wynoszenia tych pieniędzy jak gdyby poza, czyli na przykład przy, przypuśćmy, że mamy grę Axie Infinity, zarobiliśmy tam jakieś pieniądze, chcemy kupić sobie za te pieniądze, nie wiem, w najlepszym wypadku samochód, w najgorszym wypadku gumę balonową na stacji benzynowej, no to już jednak coś tam, czy to S E C, czy to S E C amerykański, czy to jakieś inne regulatory związane z urzędem podatkowym powinny się już zainteresować. Natomiast moje takie prywatne zdanie jest takie, że bardzo ciężko będzie uregulować wszelkiego rodzaju procesy, które dzieją się wewnątrz tego całego meta, metaversu, krypto, web trzy, ponieważ nie, nie uważam, że to jest możliwe do regulacji, nie?
Mhm. Okej. Czy w takim razie to nie jest trochę tak, że te gry, czy ta rozrywka Web trzy powstaje z chciwości? Z tej możliwości braku regulacji?
To za, oczywiście to zależy, ale i tak i nie. Ja myślę, że z jednej strony mamy tą całą generację osób, które y, też mówię o game devie, tak, czyli twórca gier oraz o graczach czy graczkach, którzy pomyśleli, hej, jest to fajny sposób, żeby się na szybko dorobić, ale mamy też tą drugą grupę i ja też nie będę ukrywać, że to jest ta grupa, która mnie najbardziej interesuje. Hej, mamy nową technologię, mamy nowe możliwości, zróbmy coś innego, zróbmy coś fajnego, zróbmy kolejne stadium jakiejś ewolucji albo ko- kolejną gałąź w gamingu.
Okej, to jakie w takim razie, czy w ogóle istnieją korzyści z zastosowania um, technologii związanych z Web trzy w grach komputerowych?
Ja tak jak sobie patrzę na projekty, które się tego teraz rozwijają, dla mnie na przykład ogromnym problemem też jako osoby, która gra, bo gram od ponad trzydziestu lat yy, i wydałam już jakieś kolosalne pieniądze na wszelkiego rodzaju konsole, gry i tak dalej. Yy, z jednej strony bardzo chciałabym móc część z tych pieniędzy odzyskać, żeby po prostu reinwestować je w kupno kolejnej konsoli, kolejnego tytułu i tak dalej. Wiele, wiele firm tego nie umożliwia, jeżeli sobie zobaczymy na przykład, jak działa Blizzard, jak działają gry, Fortnite jest takim też przykładem, czy, czy Roblox, tak, z którego w ogóle kasę jest bardzo ciężko wyjąć, albo jest to po prostu niemożliwe ze względu na różnego rodzaju regulacje, które Roblox Corporation narzuca. Dla mnie taka największa szansa to jest umożliwienie, jak gdyby, oczywiście też upraszczam, tak, bo tutaj wchodzimy w całą, całą ekonomię firm, tego skąd one biorą swoje dochody, et cetera, et cetera. Natomiast jest możliwość uregulowania, moim zdaniem, zdaniem szarej strefy, czyli coś, co wymyślili w sumie gracze, żeby obejść wszelkiego rodzaju e, ograniczenia, tak? Jeżeli mamy na przykład właśnie ten bardzo popularny wśród dzieciaków, nastolatków, czy nawet starych ludzi takich jak ja Fortnite, e, no to ja mam konto, ale potem jak gdyby nie mogę, nie mogę nic z tym zrobić. Jeżeli mam jakieś tam skiny, no oficjalnie nie mogę ich sprzedać, muszę jakoś tam w tych odmętach internetu lawirować, żeby się ich jakoś tam pozbyć.
Natomiast Web trzy otwiera taką możliwość po prostu oficjalnego otworzenia swojego marketplace'u, powiedzenie graczom, słuchajcie, ja wiem, my wiemy jako tam game dev, że chce, że wy chcielibyście jakoś tam na tym zarobić, to idźcie i sobie to sprzedajcie i w ogóle też jest takie zachęcanie, czyli ten zupełnie inne podejście od klasycznego game devu. Idźcie i sprzedawajcie po prostu wszystko ze swojego portfela. Czyli taka, taka możliwość z jednej strony właśnie uregulowania tej szarej strefy. Mnie też bardzo ciekawi aspekt spraw- sprawdzania całego ciągu jak gdyby życia asetu, tak? Czyli po pierwsze mamy wszelkiego rodzaju...
Asetu, czyli czy, tu rozumiem, że żeby grać w takie gry, rozumiem, że muszę mieć jakiś krypto, tak?
Mhm.
Czyli muszę włożyć krypto, żeby grać w grę. I to jest ten asset.
Yy, mówiąc asset, ja z jednej strony rozumiem to jako tokeny, te fungible, czyli te podzielne, czyli te bitcoiny, stablecoiny, czy innego rodzaju kryptowaluty, lub też przedmioty w grach, czyli na przykład miecze, bohaterów, e, tak zwane e, kos-, kosme-, jak to się, cosmetics, nie?
Mhm. Mhm. I to, to są te N F T, tak? Czyli non-fungible tokens.
Mhm. Jeżeli sobie zobaczymy, jeżeli sobie weźmiemy grę, rozbijemy je na, na czynniki pierwsze, to zobaczymy, że tak naprawdę N F T-kiem może być wszystko.
Mhm. A to, słuchaj, to
O, oczywiście upraszczam, nie? Bo jest cały game dev jest o, o wiele bardziej skomplikowany, prawda?
bo mam takie pytanie, które się zrodziło z teorii spiskowej, że Web trzy, żeby zaistniało, czy w ogóle ten blockchain i kryptowaluty musiałyby się spopularyzować. No istnieje taka teoria, że ta rozrywka ma nas tylko przyzwyczaić do kryptowalut i N F T. Co ty o tym myślisz?
Ja powiem tak, jeżeli sobie spojrzymy właśnie na historię internetu, historię game devu, co powodowało największą popularyzację jak gdyby pewnych technologii? Nie chciałabym powiedzieć, że porno, ale również, natomiast z drugiej strony mamy to całą tą szeroką rozrywkę, tak? Czyli gry, bardzo duży też wpływ na rozwój internetu jednak miały gry, tak? Na całą, na całą, na w, w ogóle taki, taki rozwój technologiczny, rozwój wszystkiego, co się działo, to rozrywka ma bardzo, bardzo duży w tym udział. I ja mocno się z tobą zgodzę, że mm, mój taki głos, jeżeli, jeżeli sobie patrzę na trendy, które mm, umożliwiają wejście świata Web trzy do, do mas, bo w tym momencie, jeżeli sobie y, nawet tutaj osoby oglądające stwierdzą, hmm, chciałbym sobie coś zagrać, kupić krypto albo coś tam i zobaczyć ten cały proces, który musi przejść, no to normalny człowiek y, się tam w ogóle zrazi po jakichś pięciu czy dziesięciu minutach, jak przeglądnie dziesiąty, dziesiąty film na YouTubie i powie, okej, w ogóle mam to gdzieś, y, no nie ma opcji na to, nie? Natomiast jest taka y, dość duża szansa i te rozwiązania, które w tym momencie są budowane, czy to jest tak zwany popularny on-ramping, czy rozwiązania portfelowe, czy wszelkiego y, rodzaju integracje, mają, mają na celu oczywiście popularyzację. I jeżeli mówisz o tej teorii spiskowej, jako game dev, jako taki trochę koń trojański, e, Ja się z tym zgadzam i to chyba jest jedyna teoria spiskowa, jaką, jaką, z jaką się w życiu zgodziłam.
Okej, dobra, to umówmy się, Joanno, że na koniec podasz nam takie trzy gry, które lubisz w tym świecie Web trzy, a my przygotujemy mm, jakiś taki samouczek, jak zagrać w taką grę, żeby ludzie mogli zobaczyć, mm, jak to wygląda i sami stwierdzić, sami poznać bliżej ten temat. A powiedz mi na koniec jeszcze tutaj tych szybkich, takich krótkich naszych pytań, czy istnieją jakiekolwiek korzyści w zastosowaniu tych technologii blockchainowych w grach komputerowych w stosunku do standardowych gier?
Mm, interoperatywność, czyli ta, dalej ta pieśń przysz, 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 przyszłości.
Ale takie w, dla gracza korzyści może. Skupmy się na tym, co ja jako gracz mogę, mogę otrzymać z tego, że skorzystam z Web trzy.
W tym momencie no to taki mój główny bet idzie na tą otwartość rynków, to znaczy na to, że ten gracz, gracz naprawdę ma władzę nad swoim asetem, nie jest kontrolowany przez Epica, Robloxa, et cetera I może sobie po prostu po tygodniu gry stwierdza, okej, znudziło mi się, chcę pograć coś innego, ale fajnie jakbym odzyskał, odzyskała tą kasę, wystawia to na marketplace, cyk, dostaje jakieś pieniądze i idzie grać dalej.
Mhm.
To jest moim zdaniem ogromna korzyść i ogromny, ogromna zmiana tego paradygmatu ownershipu, tej własności asetów, które mamy obecnie.
Czyli to znaczy, że Web trzy może w końcu umożliwi nam powstanie zawodu paladyn.
Ja nie wiem, czy już takie paladyny tam nie chodzą w jakichś Ultimach Online czy Diablo od lat dziewięćdziesiątych, ale
Ale ciężko mając wymianą walut, tak? Teraz tutaj mówisz, że nie tylko ta waluta, którą możemy wymieniać w grze, za którą możemy kupować itemy w grze, ale faktycznie, jeżeli znajdę fajny miecz, to mogę go przehandlować za fajną szafkę nocną, którą wstawię sobie do sypialni.
ja powiem więcej, że powiem bardzo kontrowersyjną tezę. Mnie same tokeny nie interesują. W sensie mówimy o walutach, czyli te bitcoiny i tak dalej. Mnie w krypto, moją osobę jak gdyby w, w krypto, w ogóle w Web trzy i w game devie interesuje, interesuje to wszystko, co można zbudować, zrobić dookoła właśnie tych N F T-ków i wszelkiego rodzaju projektów opartych o te in-game, tak, in-game asset, jak to się popularnie nazywa. Dla mnie te waluty to jest jak gdyby jakaś tam rzecz drugorzędna.
Dobra. To słuchaj, gdybyś tak miała, bo rozumiem, że to teraz ten, ten cały świat tej rozrywki, on dopiero się rozpoczął, tak? Z tego, co rozumiem, raczkujemy i mamy pewne pomysły na to, żeby faktycznie móc handlować tymi przedmiotami. Podsumuj nam tak krótko, w jakim miejscu teraz jesteśmy, jeżeli chodzi o tą rozrywkę.
Jeżeli chodzi, jeżeli patrzymy na dane, jest taka popularna tabelka, która tam świdruje po internetach. Jesteśmy w tym momencie adopcji albo troszeczkę za, w jakim internet był w roku dziewięćdziesiątym ósmym. Natomiast również mam taką niepopularną opinię, że nie, nie wolno mówić, że o Boże, Web trzy i w ogóle tam blockchain to jest taka młoda technologia. To jest technologia, która zaczęła się wraz z Bitcoinem, który ma już trzynaście czy dwanaście w tym momencie lat, więc ona nie jest jakaś tam super młoda. Natomiast jest ona na tyle y, trudna, niedostępna i tak nieschowana przed tym masowym użytkownikiem, że ona jest trudna w użytkowaniu, tak? Y, Moje też, jedna z takich moich teorii, jedna z rzeczy, o których myślę, to, że w, tak jak teraz jest ten taki podział tradycyjny gaming, blockchain gaming, to się zatrze. To po prostu będzie, będą, N F T jest jakimś standardem, który być może stanie się standardem dla dóbr cyfrowych.
Mhm.
Ja rzucę tylko taką e, ciekawą rzecz, która może słuchaczom, oglądaczom, oglądaczom, oglądaczkom również ułatwić zrozumienie w ogóle e, tego, czym jest dobro cyfrowe. To nie jest tak, że mamy tego N F T-ka i to jest w ogóle nowość, wcześniej nie było takiego formatu. Jeżeli sobie też prześledzimy historię w ogóle komputerów, gier i tak dalej, dobra cyfrowe w pewnym sensie są nawet punktami z Pacmana, jeżeli ktoś tam sobie siedział i pykał na automatach w siedemdziesiątym dziewiątym czy w osiemdziesiątym pierwszym, to nasze punkty i nasz wynik na tym takim scoreboardzie, tablicy znaków jest już jakimś tam naszym dobrem cyfrowym.
Mhm.
To, że zbieraliśmy M P trójki w latach dziewięćdziesiątych czy tam na początku dwutysięcznych, to też były, to też jest nasze dobro cyfrowe. Czyli ja nie postrzegam N F T-ków i blockchainu jako takiej super nowości wow, tylko jaki, jakiś taki stopień w ewolucji y, y, formatu dóbr, dóbr cyfrowych, który być może, i ja w to mocno wierzę, stanie się po prostu standardem za pięć, pięć może nie, ale za dziesięć lat nie będzie rozróżnienia, o to jest coś tam, tutaj to, to, to jest N F T, to to. Myślę, że to raczej się zatrze.
Czyli, drodzy słuchacze, czy można powiedzieć, Joanno, że tutaj realizujemy ideę Marksa o przekazaniu sposobów czy, czy metod produkcji w ręce wytwarzających?
Może być. Ja też mocno wierzę, że, otwier- że jeżeli chodzi o game dev, bo tak jak gdyby to jest moja, moja działeczka, jest ten cały, cała taka grupa moderów, czyli os- osób, które bawią się grami komputerowymi, tworząc do nich dodatki, et cetera. Natomiast jest w tym momencie jedną z opcji jest pójście sobie w, właśnie w kierunku gier blockchainowych, kiedy możesz faktycznie na tym zarabiać. To nie jest tak, że jedno zastąpi drugie, ale jest tak zwany, coś, co ja bardzo lubię, jest wolny wybór. Jeżeli chcesz sobie robić to hobbystycznie, nie mieć z tego pieniędzy, tylko frajdę, super. Możesz sobie pykać tam mody do Baldur's Gate'a, czegokolwiek, nie? Ale jeżeli chcesz wybrać tą drugą drogę, jest bardzo ciekawy moment, żeby zainteresować się całą, całą właśnie taką mm, gałęzią też budowania, czy to architektury do metaversu. Są już, to jest w ogóle też ciekawe, że jak rozmawiamy o takich niszach, to pewne rzeczy już są. Jest nawet marketplace, który oferuje, który oferuje projekty do meta, do meta, architektoniczne projekty do metaversu, więc jesteśmy w takim momencie przyszłości.
Okej. To teraz pobawmy się trochę w wizytę u wróżki. Powiedzmy, że masz taką kryształową kulę i możesz nam przewidzieć trzy rzeczy na przyszłość związaną z rozrywką Web trzy.
Ojeju. Moja szklana kula mówi mi, że e, i to będę pewnie już mówię dziesiąty raz, interoperatywność jest normą, e, mimo że jest bardzo trudne do wprowadzenia, natomiast jest to moje takie największe marzenie takiej gamerki.
Interoperatywność to znaczy, że nieważne, że miecz był z Warcrafta, ale możemy go teraz użyć w Fortnite na przykład, tak?
Na przykład.
Czyli zgodność między różnymi em, metodami rozrywki.
Dokładnie. I drugą taką rzeczą, którą ja, o której myślę, że jest jeszcze niewykorzystywana, ale powinna i będzie, to jest, ponieważ blockchain tak naprawdę to są systemy jawne, można sobie wszystko przeglądać, wszelkiego rodzaju transakcje, kto co ma na portfelu, et cetera. Firmy będą to wykorzystywać na porządku dziennym, to znaczy jeżeli jesteś die hard fanem, fanką jakiejś serii, czy to jest też tam Dragon Quest, Last of Us, czy cokolwiek, możesz się spodziewać, że będziesz nagradzany różnego, nagradzany, nagradzana różnego rodzaju dobrami. I to też będzie na, po, na porządku dziennym, czyli y, trochę to odwraca ten, ten model Steama, gdzie jak masz, ma, mamy te achievementy, czyli te nasze zdobycze w, w Steamie, które są jak gdyby tylko obrazkami, tutaj jest ten level up, czyli dalej powracam do tej, do tego, do tej ewolucji, ewolucji całego systemu. Myślę sobie też o trzeciej y, drodze i coś, co też jest moim takim wielkim marzeniem, przestanie, może nie tyle rezygnacja, co większa mądrość, jeżeli chodzi o podejście do tokenizacji tokenów, bo to jest to, co mówiłeś wcześniej o tym hazardzie, tak? Czyli trzeba kupować krypto, coś tam. No nie, to ma jakieś tam znamiona tego hazardu, te, to, cena tych tokenów jest niepewna, et cetera, et cetera. Natomiast y, zamiast skupiać, skupiać się bardziej na tej ekonomii gier, y, na tym, czy ten token będzie miał taką cenę, żeby wszyscy z tego wyżyli i, i i t p., Game dev będzie się skupiał na tworzeniu świetnych tak naprawdę już wtedy doświadczeń, bo jeżeli sobie spojrzymy na Robloxy, Fortnite'y tego świata, to ta granica trochę między grą a doświadczeniem się zamyka, bo ja też postrzegam tego ty- typu tytuły, czy nawet Animal Crossing, który nie jest aż tak otwarty jak te poprzednie, jako takie wirtualne miejsca spotkań, czy takie mini, mini zalążki metaversu. I ten, to ciśnienie z, tego, z tej wartości tokena przejdzie na kreowanie naprawdę świetnych takich wspomnień lub doświadczeń z gamingu, które zostaną z nami na lata, tak jak ze mną zostawały, nie wiem, Final Fantasy siedem czy inne tego typu tytuły.
Czyli taką największą korzyścią będzie bardziej rzeczywiste doświadczanie tej rozrywki. Będziemy mieli poczucie, że jesteśmy częścią i właścicielami tego świata, którym możemy swobodnie operować. A jakie największe ryzyko widzisz ze swojej strony? Ale tak szczerze, powiedz nam, co tak naprawdę może się stać złego?
Ja zawsze mówię szczerze, co się może stać? To jest pierwsze, po pierwsze ryzyko właśnie to takie, to, że token przesłoni wszystko, to, że game dev, który jest stricte związany z web trzy, Będzie próbował udowodnić, że o Web trzy gry w ogóle na blockchainie są lepsze niż te tradycyjne, zamiast brać pewne lekcje i współpracować na tych płaszczyznach, tak, że zamiast współpracować, będą raczej tutaj stawiać na jakąś konkurencyjność, walkę, brak dialogu, et cetera. Właśnie te, czyli, czyli jak gdyby brak dialogu, brak zrozumienia, brak chęci współpracy, takim właśnie ta, ta, taka, to, to, to przywiązanie do tokena jest moim zdaniem bardzo, bardzo złym doświadczeniem. Oczywiście ja też rozumiem, czemu game dev to robi, ale raczej bym się tutaj zastanowiła. Natomiast trzecią moją taką największą bolączką, mimo że jestem, fan, jestem osobą wychowaną na cyberpunku i sci-fi, to jest tak, takie totalne, taka totalna imersja w, w V R-ze, virtual reality, jak gdyby odcięcie się od świata rzeczywistego. Dla mnie najciekawszy metavers, najciekawsze doświadczenia growe, w ogóle najciekawsza mm, wizja przyszłości to jest taka, która nie polega na tym, że niczym Mark Zuckerberg zakładamy sobie V R na łeb, tylko ona jakoś tam koresponduje, koresponduje z tym, co dzieje się w, w naszej rzeczywistości i nie działa jako takie totalne odcięcie, e, tylko po prostu uzupełnienie. Stąd ja jestem ogromną fanką wszelkiego rodzaju rozwiązań, czy to rozszerzonej rzeczywistości, czy to nawet uh, augmented reality i tak dalej. V R fajny na godzinkę, dwie, natomiast siedzenie z tym na głowie, niczym tam w książce Ready Player One, czy tych innych wszystkich Matrixach. I mówię to mówię, tak jak, jako osoba, która jest wychowana totalnie na cyberpunku, jak miała piętnaście lat, to myślę, że jakbym ktoś założył taki hełm na głowę, to bym siedziała w ogóle całą dobę. Jako prawie czterdziestoletnia osoba stwierdzam, że hmm, to nie jest dobra droga i mocno przestrzegam przed właśnie taką, takim totalnym, taką totalną imersją w ten V R i raczej szukam takich doświadczeń, które można sobie połączyć z rzeczywistością.
Dobra, w takim razie powiedz mi jeszcze, zobaczymy, czy e, wirtualna rzeczywistość przesłoni nam rozszerzoną rzeczywistość, ale powiedz mi tak lub nie. Czy Web trzy zabije standardową rozgrywkę?
Nie.
Nie zabije. Czyli będą występowały koło siebie.
Nie. Zawsze będzie jakiś, zawsze, ja to trochę jak z muzyką, tak? Jest dużo tych gatunków, zawsze jeżeli ktoś będzie chciał słuchać jakiejś rzeczy, albo ktoś będzie chciał tworzyć jakichś niszowych, black metalowych, ambientowych rzeczy, zawsze, zawsze to będzie, tak jak w grach. Jeżeli sobie, na przy-, ja w ogóle opowiadam o tej książce wszystkim, może to też jakiegoś czytelnika, czytelniczkę, słuchacza, słuchaczkę zainteresuje. Teraz jestem w trakcie czytania książki History of C R P G Compendium, coś takiego. Autorem jest Filipe Pepe i to jest siedemset stron o historii gier C R P G. Od początku do końca. Jeżeli ktoś myślał, że w roku, nie wiem, tam że w latach dwutysięcznych nie powstają gry złożone z kawałka pikse-, kawałka literki czy z literek i wszystkie gry muszą mieć super grafikę, tak nie jest. Okazuje się, że w dwa tysiące dwudziestym drugim ludzie dalej chcą grać w tak niszowe tytuły, że aż wybuchła mi, że tak powiem, czaszka.
Więc dopóki ktoś będzie chciał y, tworzyć sobie tradycyjne gry, takie, które mają te korzenie bardzo mocno y, jak gdyby wbite w historię, nie ma z tym najmniejszego problemu. Ja mocno wierzę, że wszystko to będzie koegzystować w przyszłości. I tego nam wszystkim życzę jako odbiorcom, odbiorczyniom kultury, gier, wszelkiego rodzaju rozrywki.
Joanno, dziękujemy serdecznie. Dziękuję słuchaczom. Była z nami dzisiaj Joanna Frota Kurkowska, Frota po prostu, która wprowadziła nas w świat gier, świat rozrywki Web trzy, opowiedziała nam trochę o przyszłości. Dziękuję Wam serdecznie. Słuchajcie kolejnych podcastów, bo będziemy zajmować się technologią blockchaina w aspekcie developmentu. Jeżeli chodzi o rzeczy, o których mówiła Joanna, znajdziecie linki na naszych social mediach i pewnie napiszemy tam o tych trzech grach, w które warto spróbować zagrać. Dzięki, Joanno, super się z tobą rozmawiało. Teraz już wiem, że nie tylko FIFA się liczy i może w końcu jakiś miecz zdobędę i sprzedam. Może w końcu mnie będzie stać na tą szafkę nocną. Do zobaczenia.
Tylko do zobaczenia, tylko FIFA i Call of Duty, <laughs> jak pokazują badania rynkowe i dane sprzedażowe.
Tylko FIFA i Call of Duty. Dzięki serdeczne, do usłyszenia. Cześć.
Do usłyszenia, dziękuję.